Trwa wielkie pakowanie przed wylotem. Kuba, jak się czujesz?
Stary łeb mnie na kurwę.
Ale co robiłeś w nocy?
Trochę średnio.
Przepraszam, ale myślę o niej dalej.
A ty jak się czujesz?
Dobrze, trochę niewyspany, ale git.
A ty co robiłeś w nocy?
Grałem w Metina.
No dobra.
Bo miał być plan, że nie idziemy spać, ale tak wszyscy stwierdzili, że jednak 3 godziny drzemki się przyda, bo nie damy rady ustać do 22 do samolotu do Brazylii.
Ja też spałem. Pokaż, Kuba, jak będziemy wchodzić na scenę.
Polska biało-czerwoni!
No fajnie.
Może napiszemy coś na tej fladze.
Ej,
Na przykład, że dla niej to robisz.
Dobra. A Ajmer w ogóle, Ajmer ma ten. Ajmer wymyślił sobie, że podpisany. No, podpis na fladze ma wszystkich.
Tak?
No, markerem.
No dobra.
Spoko.
Nie, nie.
Nie, Jasiu, no musimy coś nagrać, słuchaj. Widzowie się domagają.
Pakuję się.
Komentarze pod pierwszym filmem wszyscy...
Ja się pakuję i ruszam z tego pierdolnika. W cudzysłowie.
Jak się czujesz dzisiaj?
Dobrze, świetnie. Jak nowonarodzony.
Będziesz spał w samolocie, czy będziesz coś robił?
Będę spał. Mam nadzieję.
Kacper, a ty jak się dzisiaj czujesz?
Kurde, no wszystko zgodnie z planem.
Ale ty miałeś plan, jak pokonać jetlag, jak to, słuchaj, miało wyglądać?
No, 3 godziny spałem, o 5 poszedłem spać, o 8 coś wstałem, leżałem sobie chwilę. No i pokonałem jetlag już. Ja już jestem w Brazylii ogólnie.
<laughs> Już pokonałeś, ale jesteśmy jeszcze w Polsce, ty.
Tak. Ja nie, w Brazylii już jestem umysłowo, więc jest dobrze.
Okej, no dobra.
Dobry vibe, no.
Ej, on jest dzisiaj brzytwą.
Ty musisz ze mną żyć. Ale musisz ze mną żyć.
On dzisiaj wstał lewą nogą, kurwa.
Ty myślałeś, że to jest tylko...
Za przeproszeniem.
Ty myślałeś, że to jest tylko kolorowo?
Gość, ej, ja nie będę...
Myślałeś, że to są tylko fragi? Nie, kurwa. To jest bipolar.
Ej, słuchaj, zróbmy team. Ty zaszyłeś, a ja ci wysadzę cebulę. <laughs>
No co, źle mu mówiłem?
Nie, no dobrze.
Muszę sobie robić kontakty, tak?
Czyja to jest walizka? Taka zajebista.
Pozdrawiamy widzów Terpa.
A to jest Bulda.
Pozdro. Nie. Tam stoją widzowie Terpa. Czekają.
Pozdro widzowie Terpa.
Czekają na film.
<laughs> Dajcie suba.
Czekają na filmik.
Nie trafiałem kiedy jestem ponad.
Wrzucaj filmik.
Terp.
Nie, oni tak wcale nie gadają, nie, wcale tak nie gadają.
Ale
Czekają na autobus.
zaczną jak się rozwiniemy.
Ja jestem oldschoolowy. Jestem oldschoolowcem.
Ty no zamknij jest, kurwa. Ej, skąd masz te rybalki? Zapis.
Od ciecia.
No to tak.
Ten cieć dostaje nagrodę roku ciecia.
To tak, nie ten, ale zeszły.
Nie wiadomo jak.
Zeszły cieć, naprawdę to jest człowiek,
Zbyniu. Kurwa.
złoty człowiek.
Stresujesz się, Kuba, lotem?
Tam, no nie, tak średnio. W sumie chociaż ja się boję bardziej. Tam my lecimy do Sharm El Sheikh. To jest Arabia Saudyjska.
Okej.
To jednak nie do São Paulo?
Nie wiem, co tu dużo mówić. Nie, zmienili nam tego. W ostatniej chwili w sumie to wczoraj MMS-em nam przysłali, nie? Na komórkę dostałem.
Na aparat telefoniczny.
No, tudzież smartfon. No i co, jesteśmy na lotnisku. Ładne są ozdoby świąteczne. Wszystko fajnie.
Tak.
Jasiu z Kenobim palą po prostu papierosy.
Palą. Tudzież smolą.
Nic, no powoli się po prostu odprawiamy, tak?
Tak. Idziemy się badać na C-Worda, widzowie.
Siema, widzowie, robimy test.
Ej, to jest zakazane słowo. Właśnie monetyzację wyłączyłeś, tylko że jeszcze nawet nie jest włączona.
Budka ochroniarza to jest call-out.
Ale co? Krakowiaczek.
Budka ochroniarza to jest call-out u nas na Iceboxie.
Ej, patrz, tak będę tańczył dla Radamesa.
Ej, widzieliście, co tam ziomki z tego, z UK Red Bull Campus Clutcha pisały?
Tak, ja nie wiem w ogóle, kto to jest, goście coś tam piszą.
Ej, ja nie wiem właśnie, kto to jest. Patrz, ja na nich patrzę i tak.
Ej, a wiesz co?
Lema na lanie.
UK Valorant.
Gość ma na Twitterze wpisane 700 RR Peak. Radiant Player.
Kto?
No ten gość, który napisał.
We will crush UK.
Dziękuję, do widzenia.
On musiał usiąść!
Aż musiałem usiąść, bo nie wytrzymam, nie?
On musiał po prostu zasiąść.
700 RRP.
Ale to i tak większy niż ja.
No dobra, ale ty chłopie rozpierdolisz to.
O.
Tu?
Nie żebym był sprośny, to jest tylko taka moja fantazja.
Ej, żeby kurwa mieć materiał na tego vloga, to by trzeba was nagrywać kurwa bez przerwy, nie?
Tak.
Bo nigdy nie wiesz, kiedy on kurwa zdejmie gacie na airporcie, kurwa, nie?
No tak.
No.
To jest ruletka.
To jest kurwa to.
W dodatku rosyjska.
No.
Ej, weź, wstań, jak będziemy lądować, to weź, to zdejmij gacie i zacznij klaskać. Dupą.
Tak, kiedy? Jutro?
Tak, jutro. Ale nie ty, mówię, do niego mówiłem.
Jutro będzie. Cześć to?
O ja pierdolę. Tak, jutro będzie, ale będzie cofka o 6 godzin. Popierdolone, co?
Nie, ja ci powiem co.
O 4 chyba.
To będzie... My będziemy na lotnisku za 22 albo 23 godziny.
No tak.
Tam.
No.
Co ty pierdolisz? Jak my będziemy stary w São Paulo o 6 rano.
No ich czasu, naszego o 10. To 22 godziny, za 22 godziny będziemy.
Wiesz, jakim jestem szefem?
Ja pierdolę. Nie mogliby kurwa z Zbąszynie zrobić tego lana?
<laughs> Bez kitu, nie?
W Zbąszynku nie mogliby opierdolić tego
Niech Japońcy przyjadą do
Ale
lana?
nas, a nie my do nich, kurwa.
do Zbąszyna jest też bezpośredni, nie ma przesiadek.
Ale tam masz autobus dojazdowy. Autobus dojazdowy.
Tak, Nie ma żadnych przesiadek.
Ej, właśnie, kurwa, zgubiliśmy kwadrat na lotnisku.
Nie, Kwadrat do mnie dzwonił. Mówi, żebym przyciągnął kolumbrynę.
Mówi, że ten piecyk już rozrobił i teraz przepala. Kobla.
Ja pierdolę.
I węgiel na dole, żelazo na górze i kręci tym.
Tak.
Ta.
Herobrine.
Zaraz wiadro zrobi.
<laughs> Herobrine.
A, wiadro zrobi. Ej, kurwa, dobre.
Bo to jest takie dwuznaczne.
Ej, ja dostałem, rozumiecie? Dostałem prezent od Red Bulla wczoraj.
No.
I między innymi wiadro tam było, ale takie legitne, metalowe wiadro.
Serio? Do zajebania wiadra. W sensie to było w wiadrze tego.
Bo było wiadro, była imitacja kostek lodu z takiego, kurwa, wiecie, do wypakowywania paczek, dwa Red Bulle, szampan i czapeczka z okazji dwóch tytułów mistrzowskich Maxa Verstappena w F1.
Na szampanie jest ostatni.
I normalnie mam teraz po prostu metalowy
Na szampanie, kurwa!
Ale ja wiem, o co ci chodzi.
cybanek na wodę po prostu, no.
Ja wiem, o co ci chodzi.
Ej, a propos szampana to się przypomniał, nie?
No.
Ja wchodziłem z ziomkami ostatnio, z takimi dwoma pojebami w 1.6 na FFA i my mówimy tak, na szampanie, na arbuzie jeden. Oni mówią, co? Kurwa, bo oni tam są takie, wiesz, spięte dupy, nie? I tam, wiesz, i mówią, co kurwa, gdzie jest szampan? Ty debilu, coś tam jadą, nie? Ja mówię, Jezus.
Rozumiecie, że tu jest po prostu niedźwiedź.
Kogoś nieźle pojebało z tym niedźwiedziem.
To jest misiu szatan.
Jasiu, zjedz go.
Pierdolę go. Tak mi, ej, jestem taki głodny, że naprawdę.
Jaś... Ej, Jasiu powiedział przed chwilą, że chce mu się jebać.
Ej, nie mów, ej, weź to przestań nagrywać, ty jesteś Ale...
Ej, my jesteśmy już po prostu check-inie, tak?
No zaraz.
Szymon, ty lecisz z Wąsem w São Paulo.
Z Bąszyn do São Paulo, połączenie.
Nie, z São Paulo do Zbąszyna.
Znalazłem takie połączenie i pysk.
<laughs>
Nie przerywaj.
On jest, chłopie, szefem. I pysk, i Buda.
Buda, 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 Buda.
Weź go nagraj, o gość wygląda jak Joker, kurwa.
Ej. Ja?
No tak.
Ja śmieję.
Nie no, przestań!
<laughs>
Pierwszy odbiera, znowu
My po prostu jesteśmy na polskim jadle.
Ej, widzicie tamten żyrandol? Tamten no?
Został zajebany głową.
Jak brałem jedzenie, to przypierdoliłem w niego i się rozlało rosół.
To prawda.
Ej, a czemu ty tego bagażu nie nadałeś?
Po co?
Siema.
No bo on jako podręczny.
To jest podręczny.
Siema. Jasiu, Jasiu, jak oceniasz kontrolę bezpieczeństwa?
Ej, pójdźmy do Victoria's Secret, co?
Weź w przycisk zapierdol.
Proszę ocenić.
Jestem smutny z tego powodu.
Przypierdol gablotę.
Gość mi wszystko wypierdolił z portmonetki i zostawił taki pierdolnik i poszedł ze zmiany.
A teraz idziemy do Victoria's Secret. Oła.
Jak tam panowie na fotelach?
Ej, stary. Ej, ja jestem taki pospinany, że to mnie tak boli, stary.
To po prostu mamy regenerację przed São Paulo, żeby...
Nie nagrywaj mojego pyska, stary. Ej, ciebie to nie boli?
Stary, dobrze jest właśnie.
Mi to do dupy wchodzi, stary.
Jak się leciało jeszcze?
Fajnie, ale spałem. Śpiący. I bym się zdrzemnął, ja bym chciał być w Brazylii. Kurczę. A ty, Krystian, tobie jak się leciało? Zapytamy, dawaj, z drugim okiem, chłopie.
Dobrze. No dobrze, dobrze.
Jak ci się leciało, Krystian?
Ja?
Bo musimy przeprowadzić leciutki wywiadzik z tobą, bo ty tylko prowadzisz wywiady, a z tobą nikt nic nie robi, no.
Ja bym chciał zostać...
Czujesz się trochę zaniedbany zapewne.
Nie, to nieprawda.
Powiedz.
Ale zacząłem oglądać Wednesday, wiesz?
Słucham?
<laughs> Ty kurwa robisz wywiad, mnie nie słyszysz nawet, ty.
Ej, dobra, cicho.
Zaczął oglądać Wednesday.
Zacząłem Wednesday oglądać.
Taki serial, tak? Bo ja to nie wiem, nie znam się.
Tak. Tak.
To fajnie.
Spoko.
To fajnie.
Ale taki, nie wiem, przymulony jestem po tym locie.
No.
No, seriale zamulają.
Ja się zdrzemnąłem leciutko i powiem wam z mojego punktu widzenia, że dobrze się leciało.
No co nie wiem.
A tobie, Szymon, jak się leciało? Nie, musisz swój sławetny wzrok zrobić do tej kamery, no.
No ja to był...
No i teraz mów.
No to ja bym mógł tak lecieć cały czas, cały dzień praktycznie. W ogóle kocham autobusy, pociągi i samoloty.
No tak, tak, dobrze. To pa. Trzymaj się tam z przodu.
To już? Ej, kiedy to się klaska?
I teraz.
Teraz?
Teraz, wstawaj i kaszle.
Nie, nie.
Ej, jak on
Kiedy to się klaska?
ja się ze śmiechu.
Nie no, kiedy się klaska?
Nie klaska się nigdy. Dawno takiej ulgi nie czułem. Co tam?
Jak ci się podoba we Frankfurcie?
We are in Frankfurt.
Jest super. Jest naprawdę. Moje następne 6 godzin na pewno będzie wspaniałe tutaj.
Maroko wygrywa 1-0 z Portugalią.
Tak? A która jest minuta?
Mówiłem, że mogą ukąsić. Gdzie jest tu telewizja?
Co? 80, 70 minuta. Tu jest kontakt, no masz kurwa 7 kontaktów, chłopie, no.
No.
Nie, nie ma we Frankfurcie kontaktów. Gadaliśmy o tym w Polsce. Nie, nie.
Atrapy.
Zu Gate B3 zu begeben. Wir müssen Ihren Flug in Kürze schließen.
Ty po prostu czytasz książkę, Kuba?
Ja się wyciszam.
A możesz przeczytać nam jakiś fragment?
Kiedy skończył, zobaczył, że Sztyl ma zamglony wzrok. Nie umiem czytać, kurwa. To pierdolą mi się słowa, stary. O planie zapicia się na śmierć gdzieś daleko. Kiedy skończył, zobaczył, że Stale ma zamglony wzrok. W wielu sprawach, w których Stale Aune pomagał śledczym z Wydziału Zabójstw w stworzeniu profilu zabójcy, wytrzymałość, zdolność. Nadal o niej myślę, zwłaszcza gdy dni się wydłużały, zawsze imponowały Harry'emu.
Ładne.
Ja po prostu o niej myślę.